Cześć! Dzisiaj będzie film o płonącej Ameryce. Jak widzicie, za mną widać cień gór, ponieważ są one pokryte dymem. A po tej stronie naszej doliny nie widać już nic. Dym przykrywa wszystko. Wiatr wieje w naszą stronę niestety z Kalifornii, gdzie w tej chwili jest kilka dużych pożarów. I właśnie o tych pożarach dzisiaj Wam opowiem. Jesteśmy w miejscu, w którym niecały miesiąc temu przeszedł jeden z większych pożarów w Kalifornii. Pożar nazywał się Tamarack Fire. Spalił mniej więcej 20 tysięcy hektarów. Jak widzicie tutaj no, po horyzont są spalone drzewa. Niestety miejscówka, w której jesteśmy, to jedno z naszych ulubionych miejsc kempingowych i nasz kemping niestety poszedł z dymem, więc musimy nowego miejsca sobie poszukać. Pożar no dość spory, ale jeden w sumie w tym roku z mniejszych spośród tych ogromnych pożarów w Kalifornii, ponieważ w tej chwili dym, który widzieliście wcześniej, jest z pożaru, nazywa się Caldor Fire i ten pożar w tej chwili ma, o ile dobrze pamiętam, chyba 50 tysięcy hektarów, więc też sporo. A trochę dalej na północ od nas jest pożar, który nazywa się Dixie Fire, też w Kalifornii. Płonie już chyba półtora miesiąca i ten pożar z kolei ma prawie 300 tysięcy hektarów, czyli po prostu ogromne, ogromne powierzchnie. Oczywiście rodzi się pytanie, dlaczego te pożary są takie duże, dlaczego tutaj jest tak trudno z nimi walczyć. Jest kilka powodów. Po pierwsze, te lasy tutaj w okolicy są ogromne i w tych lasach, lasy są wysoko w górach w większości, jest tam dość mało dróg. Mało tego, zieloni od 20 lat bardzo tutaj mieszają w tym wszystkim, więc zabronili wycinki drzew, zabronili wypasu owiec i krów w okolicy lasów, więc te zwierzęta nie jedzą tej, powiedzmy, tego, co jest na ściółce, więc paliwo pożarowe się zbiera bardzo łatwo. Do tego często są zamykane drogi pożarowe, które kiedyś były używane jako drogi do rekreacji offroadowej. Teraz wszystko jest pozamykane, więc zarastają te drogi, czasem mają trudniejszy dostęp do tych lasów i stąd no one rosną w siłę. Do tego susza. W tym roku w Kalifornii, zresztą w Nevadzie też, deszcz w ciągu lata, w ciągu wakacji padał może dwa razy po kilkanaście minut. Susza jest całkowita, jest tutaj coś strasznego i to też bardzo wpływa na to, jak szybko ten pożar się rozprzestrzenia, więc tak to wygląda.
Tej wielkości pożary nawet nie są gaszone. Oczywiście strażacy próbują coś tam robić, ale głównie ta walka z pożarami sprowadza się do tego, aby ratować budynki. Czyli strażacy skupiają swoje siły na ratowaniu miast, na ratowaniu budynków, które są po drodze pożaru. W tym celu zarówno załogi naziemne, jak i załogi z samolotów walczą z tym. Na pewno widzieliście, znacie z telewizji obrazki, gdzie samoloty rzucają takie czerwoną substancję. To jest taki czerwony żel gaśniczy, który jest zmieszany między innymi z nasionami drzew. Chodzi o to, żeby po zatrzymaniu pożaru spowodować powiedzmy powstanie nowego lasu. Więc no gaszą tam coś, ale to jest wszystko skupione wokół miast, wokół osiedli ludzkich, tam gdzie są domy. A tutaj w górach, no widzicie, pożar sobie szedł, a strażacy czekali na niego przy miasteczku. I faktycznie miasteczko obronili, tam nic nie spłonęło tutaj w tym pożarze, w Tamaraku, ale no, w pożarze, który jest koło Michała domu, tam niedaleko, gdzie właśnie teraz jedziemy, już w ciągu ostatnich paru dni spłonęło ponad 300 domów, więc no niestety jest tam słabo. Na szczęście Michał jeszcze jest w bezpiecznym miejscu, pożar jest kilkanaście kilometrów od jego domu, więc jeszcze nie jest źle, chociaż Michał już się przygotowuje, spakował się, już część rzeczy do mnie przywiózł do domu, więc jest gotowy na ewakuację. A te pożary, jak jeżeli czytacie wiadomości z Ameryki, często są pisywane, że walka z nimi trwa i jest podawany procent zwanego containment, czyli ile z pożaru strażacy otoczyli. Polega to na tym, że strażacy robią przecinkę wokół pożaru, wycinają do gołej gleby linię wokół pożaru i od tej linii 100 metrów w głąb pożaru musi być wszystko dokładnie zgaszone, płonące drzewa muszą być ścięte, wszystko dokładnie musi być ogarnięte i dopiero wtedy, gdy to 100-metrowa, powiedzmy, strefa jest dokładnie wyczyszczona, dokładnie ugaszona, wtedy można powiedzieć, że w tej strefie zostało osiągnięte ten otoczenie pożaru. I oni dążą do tego, żeby ten pożar otoczyć w 100% i wtedy on w środku już może się palić, bo on niczemu nie zagrozi. Także tak to wygląda. Dobra, teraz chyba trochę polatam dronem, żeby pokazać wam, jak wygląda tutaj okolica.
Jeszcze na koniec jedna sprawa. Pokażę Wam, jak wyglądał widok z naszego domu dosłownie 4 dni temu, gdy wiał ten najbardziej gęsty dym z pożaru Caldor Fire. Jest to widok, który nakręciłem o 4:30 po południu, czyli ponad 3 godziny przed zachodem słońca. Moim zdaniem robi dość spore wrażenie i tym widokiem zakończymy ten film. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Dzięki, trzymajcie się, cześć!